D J, D J, D J, D J Breakdance.
Hej, hej, hej! Ja jestem D J Breakdance i witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym epizodzie z Outlast dwa. Witam was po jakże długiej przerwie w moim wykonaniu, y, gdzie de facto, y, nie było nas, y, właściwie mnie, y, na kanale ponad miesiąc. Y, dopiero od, y, poprzedniego tygodnia wróciłem i zacząłem sobie nagrywać. I się tak teraz zastanawiam, na czym my tu skończyliśmy, bo naprawdę zgubiłem wątek. Ale chyba, chyba musimy iść w tę stronę. Tak, tak, tak mi się wydaje. O nie, no musimy iść w tę stronę. Także z góry przepraszam wszystkich, którzy musieli tyle czekać, ale jestem już, jak widzicie. Także znowu seria powraca. Yy, co prawda, yy, raczej regularnie, ale nigdy nie wiadomo. Także w każdy czwartek, yy, godzina osiemnasta bodajże. Yy, także serdecznie zapraszam. No i jakieś tam niedzielę, soboty, no to jest zarezerwowany czas dla, yy, gier, yy, symulacyjnych. A tutaj czwartek, no to dla Outlasta. Słuchajcie, ja mi się wydaje, że... No dobrze, nagrajmy to sobie. Mi się wydaje, że powinniśmy... Okej, dobra. Nie! Co, co to było? Teraz wiecie, dawno nie grałem, więc się y, odzwyczaiłem. Nie, no na pewno tutaj nie przejdziemy. Nie ma takiej opcji nawet, żeby tędy przejść. Więc musimy iść tędy. Na dwieście procent. O, nawet na trzysta procent musimy iść tędy. Tylko boję się. Bateria. Też często w, komin-, w komentarzach wspominacie, żebym te, te baterie nie wymieniał nader często. Staram się, więc, e, myślę, że tutaj, e, będziecie, e, tym usatysfakcjonowani. Zobaczmy, jak to wygląda. Dobra. Może, może się tak nie rozglądajmy, po prostu idźmy. Tylko boję, boję się, co będzie dalej. Spokojnie. A.
The mine. That's gotta be it. How the fuck do I get down there?
Oj, chyba będę musiał skoczyć. Także już sobie przypomniałem właściwie wątek. O, nice. Przypomniałem sobie wątek, mianowicie my szukamy naszej żony, która schowana jest gdzieś w kopalni, aby,
A rope.
aby uchronić ją przed, przed knotem.
I just need a rope.
No świetnie. Co, ja teraz muszę skoczyć? Czy może ja tędy jakoś... No pewnie tak. To tam. Idę, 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 idę. Spadłem ze schodów. To tam był. A! O nie, dobra. Uciekam, uciekam. Ha, szybko. Szybko! Dobra. Nie, bo ślepa uliczka. Ślepa, ślepa uliczka. Idę tędy. Nie wiem. Co teraz? Co teraz? Co teraz, słuchajcie? Nie przeskoczę. A nie, w sumie ja miałem zabrać linę. Właśnie, dobra. I muszę teraz... Muszę tam wrócić, słuchajcie. Dobra. Dobra, muszę teraz tu wrócić, tędy. Chyba tędy. Tędy? Tak, tędy. Dobra, szybko, szybko, szybko. Dobra. Dobra. No to mam linę, no. Czy nie? Przecież ją wziąłem, czy ją nie wziąłem? Czy o co chodzi? Czyli jej nie wziąłem? No to what the fuck?
Boczkiem, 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 boczkiem. Co, co ja jej nie wziąłem? Czy, czy o co chodzi? Przecież ja ją mam, no wziąłem ją. Tak czy nie, no? A na tabie zobaczmy. Idź po linę. To... Czy, czy coś tu się zbugowało? Czy ja jej rzeczywiście nie wziąłem? Być może ona jest w innym miejscu. Może w tym domu jakimś? O, dzień dobry. Ha. O, tu jest. Dobra. O nie! Dobra, spierdzielam. Szybko! Run! Fuck shit! The hell is that? O! Szybko! Szybko, zaraz się tu wtargną. Spuszczaj się, spuszczaj się szybko!
Don't touch me!
Jakkolwiek by to nie zabrzmiało, słuchajcie.
Touch disgust me out of you! Hey! Hey! No! No, God damn you!
No świetnie, jeszcze oni. Cudownie, po prostu cudownie. Zabiłem ich? Zabili się sami? Dobrze, że ja się nie zabiłem. O, achievement. Przygniotło nas. Mnie też, ich też, bardzo pięknie. Także po pozbyliśmy się y, naszych wrogów. Teraz kwestia tego, jak się stąd wydostać. Co jest?
The roof. Maybe I could... Ah, fuck.
Jesteśmy na terenie jakiegoś ośrodka badawczego. Tak mi się wydaje. Albo jakiejś bazy, nie wiem.
Zimno w... Halo? Nie no, no tędy, no musimy tędy, no bo... No i dlaczego nie mogę wejść w interakcję? Chyba że tędy muszę iść. Kurczę. Takie klimaty kolat. Chociaż nie, słuchajcie, to jest... To jest szkoła. Tak, jesteśmy na terenie szkoły, na, na dachu. Na dachu szkoły właściwie. Dobra, idziemy. Co to było? What the fuck? Co to było? O! Odejdź! Pierdziele. Naprawdę bardzo lubię grać w takie gierki. Naprawdę. Możemy tędy zejść, ale czy możemy to otworzyć? Też nie. Nie bardzo. Krew. Ślady. Czy, czyżbym się kręcił w kółko? Czy mi się wydaje? Są drzwi otwarte. Uchylone właściwie. A to jest plac, właściwie taki dziedziniec szkolny. Dzień dobry. O! Dzień dobry. Ja tylko na stryżku byłem. Wszędzie krew. Dobra. O! Who are you? Dobra. Uciekam. Gdzie mam uciekać? W sumie teraz. Gdzie? No, zrobiło się bardzo nieciekawie. Dobrze, że zdążyłem mu zwiać. Ale pytanie... Gdzie, gdzie my teraz mamy uciec?
Wybiegliśmy... Właściwie skąd? Stąd chyba. Tak, stąd. A tu byliśmy, pamiętacie? Byliśmy na stołówce. Także takie y, flashbacki, throwbacki. To oczywiście zamknięte. Mm, tu też prawdopodobnie. Zimno strasznie. Wiecie co, chyba tam będę musiał wrócić. No serio? A, zamknięte, super. Dobra, poszukam jeszcze tędy wyjścia, może jakieś... Po murach? Nie wiem. Będę się wspinał jak... Okna też raczej odpadają. To tylko moje ślady. O! Czemu ja tego wcześniej nie zauważyłem? Dobra. Wskoczymy sobie tu. I tym optymistycznym akcentem zakończymy sobie ten odcineczek. Także trzymajcie się. Na razie. No i papa. Mówił D J Breakdance. Także tym optymistycznym akcentem kończymy. Yy, znajdujemy się na, na zapleczu naszej kochanej stołówki. Trzymajcie się. Na razie, do kolejnego. Pa, pa!